Cześć, siemanko, z tej strony Kondzi. W dniu dzisiejszym przedstawię wam kilka ciekawostek na temat Rengara, a więc zaczynajmy. Rengar został zaprojektowany przez Klasika. Głos Rengara podkłada Jakub Wieczorek. Rengar walczy z Kha'Zixem i stracił swoje lewe oko. Chce się zemścić i zabić Kha'Zixa i dołączyć jego głowę do swoich zdobyczy. Walka pomiędzy nimi może być odniesieniem do serii Alien versus Predator. Po zabiciu Kha'Zixa podczas polowania dostajemy jego głowę jako trofeum. Jego lewe oko, które świeci na czerwono, odebrał wierzchowcowi Sejuani. Prawdopodobnie to Rengar opowiada historię Gnara. Rengar pojawia się w filmie Riotu Nowy Świt, walczy razem z Gravesem, Ahri, Leoną, Jaxem w jednej drużynie. Na filmie jego ofiarą pada Draven, którego Rengar brutalnie rozszarpał. Jest najnowszą postacią, której podstawowy portret został zupełnie zmieniony. Wygląd Rengara, dredy, ostrza na nadgarstku oraz ultimate, który czyni go niewidzialnym, jest odniesieniem do Predatora. Rengar jest jedyną postacią, która posiadała jedynie przedmioty dla niego, między innymi kamienny naszyjnik oraz głowa Kha'Zixa. Taniec Rengara jest odniesieniem do tańca plemiennego Nowej Zelandii, zwany Maori Haka. Jest jedną z postaci, których pasyw uaktywnia się, gdy jest w krzakach. Nazwa Rengar jest anagramem słowa Ranger. Na skórce łowca głów Rengar ma on założony na siebie swój specjalny przedmiot – kamienny naszyjnik. Na tle tej skórki widać kilka czaszek. Jedna z nich przypomina czaszkę Barona sprzed aktualizacji Summoner's Rift, druga natomiast wyglądem przypomina czaszkę smoka. Ta skórka również jest nawiązaniem do Predatora, który kolekcjonował czaszki ofiar jako trofea. Kha'Zix miał być jego ofiarą, a trofeum po nim szczytem jego łowieckiej kariery. Łowca pustki okazał się jednak potężniejszy niż Rengar myślał. Występuje pomiędzy nimi konflikt zwany Łowy rozpoczęte. Na oficjalnej stronie League of Legends można zobaczyć, że nie lubią się nawzajem z Nidalką. Zapewne są rywalami w polowaniach. Nie jest to pewne, ale prawdopodobnie próbował upolować Mega Gnara, jednak zamiast tego spotkał go w mniejszej wersji i znacznie go rozdrażnił. A więc to by było na tyle, jeżeli podobają Ci się takie ciekawostki, nie zapomnij zostawić kciuka w górę, zasubskrybować kanału oraz napisz w komentarzu, kto następny. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!